Witam. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o wilgotności drewna i materiałów drewnopochodnych oraz o sposobach jej pomiarów. Pomiar wilgotności ma na celu sprawdzenie przydatności drewna do wykonania elementów czy zespołów przeznaczonych do miejsc, w których będą użytkowane. Każde miejsce charakteryzuje swoisty zakres wilgotności, a drewno będzie starało się do niego dostosować. Aby ułatwić to zadanie, należy drewno odpowiednio przygotować. W przypadku podłóg z drewna warstwowego wymagana wilgotność zawiera się w przedziale od pięciu do dziewięciu procent. W przypadku podłóg z desek litych norma wymaga wilgotności od siedmiu do jedenastu procent. Stolarka wewnętrzna to drewno o wilgotności osiem procent. Stolarka zewnętrzna to już wyższa wilgotność w zakresie dwunastu do czternastu procent. Natomiast dla budowli zewnętrznych, zadaszonych, zaleca się wilgotność drewna w przedziale od piętnastu do osiemnastu procent. Dlaczego takie wymagania? Drewno jest materiałem higroskopijnym, co oznacza, że dostosowując się do warunków otoczenia, oddaje lub przyjmuje wilgoć, przez co zmienia swoją wilgotność. Zmniejszanie wilgotności drewna powoduje jego skurcz, natomiast zwiększanie wilgotności drewna przyczynia się do jego pęcznienia. Oba zjawiska są odwracalne w czasie i są określone mianem kurczliwości drewna. Specyfiką drewna jest to, że zmieniając swoją wilgotność, zmienia swoje kształty i to w sposób różny. Największe zmiany występują w linii obwodu. Odkształcenia w układzie stycznym zawierają się w przedziale od sześciu do trzynastu procent. Im bliżej części zewnętrznej, tym większe odkształcenia. Tu w przypadku zmniejszenia wilgotności, czyli wysychania drewna, kurczy się ono najbardziej od strony zewnętrznej i od tej strony najbardziej odkształca. W mniejszym stopniu drewno kurczy się w linii promienia. Tu zmiany zawierają się w przedziale od trzech do pięciu procent. Kurczliwość drewna jest różna dla różnych rodzajów drewna, a występujące zmiany maleją wraz ze spadkiem jego wilgotności. Warto wiedzieć, że przy zmianach wilgotności elementy cięte promieniowo najmniej się kurczą i najmniej odkształcają. Najmniejsze zmiany w kurczliwości drewna występują w jego długości, czyli wzdłuż włókien. Te wielkości, chociaż niewielkie, to jednak są różne. Różnice wynikają z rodzaju drewna oraz z odległości od środka. Deski boczne, cięte z obrzeży, wykazują dużo odkształcenia po wysuszeniu, jak również najbardziej zmieniają się przy każdej większej zmianie wilgotności drewna. Jest to materiał na tyle problematyczny, że warto zadbać o jego właściwą wilgotność przed obróbką.
Jeżeli suche elementy z drewna będą miały jednostronny kontakt z wilgotnym otoczeniem, jednostronnym napływem wilgoci, to wówczas od tej strony będą przyjmować wilgoć i od tej strony będą pęcznieć i odkształcać. Taka sytuacja występuje w przypadku posadzek drewnianych ułożonych na wilgotnym podkładzie. Do pomiaru wilgotności drewna można użyć wagosuszarki, można skorzystać z przyrządów, które bazują na pomiarze oporu elektrycznego lub stałej dielektrycznej, jak również można wykorzystać termohigrometr dla sprawdzenia, w jakim mikroklimacie drewno dotychczas przebywało i w jakim będzie się czuć najlepiej. Zacznijmy od przygotowania materiału do pomiaru jego wilgotności. W przypadku drewna składowanego w ogrzewanych pomieszczeniach i w dodatku zabezpieczonego przed zmianami wilgotności, pomiar wilgotności nie stanowi problemu. Wystarczy wyjąć kilka elementów z opakowania i zmierzyć ich wilgotność, po czym uśrednić wynik. To w zupełności wystarczy. Inaczej wygląda sytuacja w przypadku drewna składowanego na zewnątrz lub w nieogrzewanych pomieszczeniach. W takim przypadku należy przygotować kilka elementów pobranych z różnych miejsc. Dodatkowo należy sprawdzić rozkład wilgotności w całym przekroju elementu. Najprostszym sposobem oceny jest metoda widełkowa, gdzie rozcięte drewno obrazuje równomierność w rozkładzie wilgoci. Ten sposób najczęściej stosowany jest w ocenie jakości wysuszenia drewna w suszarni, jednak w pozostałych przypadkach też znajduje praktyczne zastosowanie. Zwarcie elementu pod numerem jeden świadczy o wyższej wilgotności w jego środku. Rozwarcie pod trójką informuje o zawilgoceniu drewna w zewnętrznej części elementu. Środkowy element jest jednorodnie wilgotny. Grubsze elementy drewniane bezpośrednio po wysuszeniu lub po dłuższym składowaniu powinny być sprawdzone zarówno w części zewnętrznej, jak i w głębi. W pierwszym przypadku wycięty plaster należy podzielić na dwie grupy, każdą oddzielnie zmierzyć, a otrzymane wyniki porównać. W drugim przypadku pomiar wewnątrz należy wykonać po uprzednim wywierceniu otworów lub zastosować izolowane igły pomiarowe. Pomiary wagosuszarkowe opisuje norma P N E N I S O dwanaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt z dwa tysiące drugiego roku. Sposób wagosuszarkowy daje najdokładniejszy wynik pomiaru wilgotności drewna, jednak pod warunkiem odpowiedniego przygotowania próbki. Próbki należy pobierać ze środkowych części długości elementu. Próbki łupane wzdłuż, oznaczone jedynką, tracą najmniej wilgoci podczas ich przygotowania. Pomiar trwa dłużej, ale jest najdokładniejszy.
Próbki cięte w poprzek, a oznaczone dwójką, mające grubość kilku milimetrów, dają nieco mniejszy, ale zbliżony wynik pomiaru. Natomiast próbki cienkie, cięte w poprzek, oznaczone trójką, tracą dużo wilgoci podczas cięcia, stąd wynik mniej dokładny, tu niższy o jeden procent. Pomiary elektrometryczne. Zarówno w przypadku mierników rezystancyjnych, jak i pojemnościowych najdokładniejsze wyniki otrzymuje się, jeżeli miernik i badane drewno mają temperaturę pokojową. Najwyższa dokładność pomiaru występuje przy wilgotności drewna około dziesięć procent i kiedy jest ono w stanie surowym, czyli bez zabezpieczeń powierzchniowych. Aby zapobiec wpływowi innych materiałów na wynik pomiarów, mierzone elementy należy umieścić na podkładce ze styropianu lub innego materiału o niskiej gęstości, obojętnego elektrycznie. Zaletą wilgotnościomierzy rezystancyjnych jest mały wpływ gęstości drewna na wynik pomiaru. Ta badana deszczułka przebywała w stałym klimacie i posiada ustabilizowaną wilgotność, natomiast ma różną gęstość. Tu niewielka różnica w wynikach pomiarów wynika z dokładności sposobu pomiaru, jak również z dokładności samego urządzenia. Na wyniki pomiarów rezystancyjnych wpływa temperatura mierzonego drewna. Wyższa temperatura uaktywnia cząsteczki wilgoci zawartej w drewnie, co ułatwia przepływ energii elektrycznej i zafałszowanie wyniku pomiarów. W tej sytuacji konieczna jest kompensacja temperatury, która znajduje się w ustawieniach przyrządu. Tu ten sam materiał, a dwie różnie nastawione temperatury i dwa różne wyniki. Sytuacja będzie analogiczna przy jednej temperaturze na mierniku, ale przy różnych temperaturach materiału. Na tym zdjęciu widzimy przyrząd z automatyczną kompensacją temperatury, co ułatwia pomiar i przeciwdziała powstawaniu błędów pomiarowych. Podczas pomiarów drewna w stanie powietrzno-suchym czy po suszarni, kierunek pomiaru wzdłuż czy w poprzek włókien nie wpływa na jego wynik. Jak widać, różnica zero przecinek jeden procent jest minimalna i nieistotna. Bardziej złożony jest pomiar wykonany na czole elementu. Jeżeli zmierzony element był zapakowany w folii, to wynik pomiaru będzie zbliżony do poprzednich. Błędny wynik możemy uzyskać wtedy, kiedy drewno jest w stanie odkrytym przy zmiennej wilgotności. Tu mamy przykład drewna, wokół którego zmieniła, zmniejszyła się wilgotność powietrza, a ponieważ drewno szybciej oddaje wilgoć ze szczytu, więc i wynik pomiaru jest niższy. Wilgotnościomierze pojemnościowe działają na zasadzie pomiaru stałej dielektrycznej. Zaletą tych przyrządów jest nieinwazyjność pomiarów, mały wpływ temperatury oraz możliwość pomiaru w niższym zakresie wilgotności, nawet poniżej sześciu procent. Istotną wadą jest wpływ gęstości drewna na wynik pomiaru. Na tym filmie widzimy, jak wraz z przesuwaniem miernika w stronę gęstszej części materiału, przesęcza czy samego sęka, wzrasta wynik wilgotności od wartości około dziewięć procent do wartości bliskiej dwunastu procent.
Tu ta sama sytuacja, tylko że już na zdjęciach. No i tu widzimy różnicę w wynikach pomiarów sięgającą trzech procent. Dla porównania pomiar rezystancyjny i różnica zero przecinek sześć procent. Pomiary hygrometryczne. W przypadku metod hygrometrycznych pomiar wilgotności względnej powietrza w drewnie lub na powierzchni określa jego właściwości w obszarze hygroskopijnym, czyli wilgotność równoważną lub mikroklimat wewnętrzny materiału. Dla nas istotne jest, aby ten mikroklimat wewnętrzny materiału był spójny z klimatem miejsca późniejszego użytkowania. Dla drewna pojęcie wilgotności równoważnej zostało zdefiniowane w normie P N E N tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć myślnik jeden myślnik jeden z dwa tysiące dziesiątego roku jako wilgotność, w której materiał nie pozyskuje i nie traci wilgoci w wymianie z otaczającym je powietrzem. Na koloryzowanym nomogramie widać wyraźnie występujące zależności i łatwo jest określić wilgotność równoważną drewna w określonej temperaturze i wilgotności względnej otaczającego powietrza. Tu mamy tę samą próbkę i możemy porównać wyniki pomiarów metodą opornościową z wynikiem pomiaru wilgotności względnej w zamkniętym otoczeniu drewna. Wilgotność drewna dziesięć procent jest równoważna wilgotności względnej pięćdziesięciu czterech procent. Coraz częściej w praktyce stolarskiej mamy do czynienia z materiałami drewnopochodnymi typu O S B, surowe czy oklinowane, podobnie z M D F, jak i ze sklejką. Aby sprawdzić ich przydatność pod względem wilgotnościowym w kontekście różnych zastosowań, należy sprawdzić i porównać ich wilgotność równoważną z mikroklimatem późniejszego użytkowania. Podobnie jest w przypadku elementów wzajemnie zespalanych spoiną klejową. Wydawałoby się, że wszystkie elementy powinny mieć tę samą wilgotność i to byłoby zasadne w przypadku elementów jednego rodzaju. Natomiast w przypadku dwóch lub kilku rodzajów materiałów istotna jest wilgotność równoważna każdego z nich, która powinna być zbieżna z wilgotnością użytkowania. W przypadku łączenia elementów o różnej wilgotności równoważnej po pewnym czasie powstają trwałe odkształcenia takich elementów. Pod jedynką mamy element sklejony z wilgotnej sklejki odkształcony po obróbce mechanicznej. Pod dwójką element sklejony z wilgotnej sklejki odkształcony przed obróbką mechaniczną. Pod trójką odkształcenie po sklejeniu z zastosowaniem wilgotnej sklejki. Natomiast pod czwórką mamy odkształcenie po sklejeniu z zastosowaniem bardzo suchej sklejki.
Tu mamy obraz pomiaru wilgotności sklejki składowanej przez dłuższy czas w nieogrzewanym pomieszczeniu w okresie zimy. Pod jedynką mamy wilgotność wagową, która wynosi ponad czternaście procent. Pod dwójką widzimy wilgotność względną nad powierzchnią deski ponad osiemdziesiąt procent. Tu mamy termohigrometr pod folią, a odczyt pomiaru był wykonany po godzinie. Pod trójką jest wilgotność względna w zamkniętej przestrzeni, to jest torebka foliowa z zamkiem, gdzie wraz z termohigrometrem umieszczono małe elementy zmierzonej sklejki. Ten pomiar też trwał godzinę. Wynik jest nieco wyższy, chociaż bardzo zbliżony do wyniku z nadpowierzchni. Natomiast tu mamy obrazy pomiaru wilgotności sklejki wyciętej z deski dwuwarstwowej składowanej w pomieszczeniu, gdzie dębowy obłok miał wilgotność dziewięć procent, zarówno wartości bezwzględnej, jak i równoważnej. Pod jedynką mamy wilgotność wagową samej sklejki, która wynosi niespełna osiem procent. Pod dwójką widzimy wilgotność względną około pięćdziesiąt procent nad powierzchnią deski od strony sklejki, całość pod folią. Pod trójką jest wilgotność względna w zamkniętej przestrzeni torebka z zamkiem, gdzie wraz z termohigrometrem umieszczono małe elementy mierzonej sklejki. Pomiar jak widać. Moim zdaniem jednoprocentowa różnica wilgotności bezwzględnej między sklejką a obłogiem dębowym daje zbliżoną wilgotność równoważną, co nie powoduje odkształceń po pewnym czasie od sklejenia. Aczkolwiek sklejki mamy różne i przed przystąpieniem do prac powinno się je klimatyzować. Podobnie jest ze sprawdzeniem przydatności rodzajów drewna modyfikowanego, dla których wilgotność w pomieszczeniach będzie miała różną wartość zależnie od sposobu i stopnia modyfikacji. Ponadto nie wszystkie mierniki mają wyskalowane wartości dla drewna modyfikowanego. Poza tym producenci z reguły nie poddają wilgotności równoważnych dla swoich produktów. Tu też zalecałbym klimatyzowanie przed jakąkolwiek obróbką. W tej podłodze są zainstalowane dwa rodzaje drewna. Drewno termowane o wilgotności bezwzględnej około pięć procent oraz drewno modyfikowane chemicznie o wilgotności około dziesięć procent. W tej podłodze każdy z tych elementów ma własną wilgotność bezwzględną, mierzoną wagowo. Jednak te obie różne wilgotności bezwzględne powinny być równoważne dla typowego mikroklimatu wnętrza, w którym będą zainstalowane. Aby ta posadzka leżała spokojnie, nie naprężała się lub odkształcała, przed montażem należy sprawdzić wilgotność równoważną poszczególnych elementów. Musi być ona spójna.
W podsumowaniu przedstawiam tabelę z wynikami testów wilgotnościowych. Testy wykonano z użyciem dwudziestu pięciu rodzajów elementów podłogowych z pomiarami wagosuszarkowymi, elektrometrycznymi i hygrometrycznymi. Pomiary wykonano dwukrotnie z odstępem czasowym pięćdziesięciu dni. Wyniki obrazują zmiany wilgotności drewna czy materiałów drewnopochodnych, jakie występują po zmianie i ustabilizowaniu wilgotności i temperatury otoczenia. I to byłoby na tyle z mojej strony. Reszta w książkach i poradnikach. Dziękuję.